Zakładu Wodociągów i Kanalizacji, a także dyrektora Miejskiego Zakładu Komunalnego.
Proszę głos, panie Grzegorzu.
Proszę Państwa, ja z moimi współpracownikami umawiałem się na okres kadencji, bo nikt nie jest pewny, ja też nie, chociaż jestem przekonany, że mam prawo sądzić, że może tam kadencja będzie przedłużona, ale nikt póki się nie skoczy, to nie można mówić hop. Ja jestem dogadany z moimi współpracownikami na okres jednej kadencji i dopiero w poniedziałek będzie wiadomo, czy rozmawiać, czy nie. Przecież ci ludzie też nie mieli pewności, jak ta kadencja się skończy, z jakim sukcesem, czy nie. Każdy ma już pewne plany, każdy ma pewne swoje zamierzenia, czy też nawet oferty pracy, bo o tym wiem. Zresztą ja też w razie czego mam co robić. A więc proszę Państwa, to jest kwestia jasna dla mnie, że będziemy 1 grudnia ewentualnie mogli bądź nie, bo będzie o czym mówić albo nie. Ja chcę powiedzieć tak. Mieszkańcy nie muszą burmistrza kochać, nie muszą być fanami, ale ma być skuteczny. Ja ze swoimi ludźmi pokazałem, że jesteśmy skuteczni. Nie jest tak, że wszystkich musimy lubić albo wszystkie cechy każdego będą się każdemu podobać, bo jeden jest szybki, choleryczny, drugi jest trochę wolniejszy, ale z ludźmi się umawiamy, bo działalność w samorządzie to gra zespołowa, drużynowa. Samotny wilk nic tu nie uczyni. A więc ja jestem zadowolony ze współpracy z moimi współpracownikami do tej pory i 1 grudnia albo wieczorem 30 listopada będę miał możliwość zadecydowania, albo nie będę miał tej możliwości. No to wszystko zależy od wyniku wyborów. Dziękuję.